Witam serdecznie po bardzo udanym weekendzie, gdzie udało się wygrać 2000 zł. No ale myślę, że trzeba wrócić do normalności i grać po prostu dubelki z małą kwotą do wygrania, ale no pewniejsze, dlatego tutaj wychodzi praktycznie na potrojenie dzisiaj i przygotowałem dwa overy. Pierwszy z nich w meczu Tottenhamu z Southampton. No jak wiadomo, z Tottenhamu został zwolniony Jose Mourinho, także nie wiadomo, jak wpłynie to na zawodników. Pod znakiem zapytania stoi występ Harry'ego Kane'a, a aczkolwiek no, Southampton straciło najwięcej bramek ex aequo z Sheffield United. Ostatnio stracili 3 bramki od West Bromu. No także Tottenham nawet bez Harry'ego Kane'a mógłby strzelić te 3 bramki dla świętych, ale myślę, że święci też coś dołożą, bo w meczach na linii Tottenham-Southampton przeważnie pada grad goli, stąd typuję po prostu 2,5 bramki, ponieważ nie wiadomo, jak ekipa Spurs zagra z nowym trenerem, ale myślę, że 3 bramki będą. Drugie starcie Bolonia-Torino. Co ciekawe, identyczny kursik na over 2,5 jak w poprzednim przypadku. I czemu tak typuję? Torino ostatnio zdeklasowało u siebie Romę, wygrywając 3-1. Ogólnie ekipa Byków gra bardzo ofensywnie, jednak gubi ich to, że często dzielą się punktami, przez co są tylko jedną lokatę nad strefą spadkową, przez co muszą walczyć aż do ostatniej kolejki tak na dobrą sprawę, bo nie wiadomo, co się przytrafi, jak zagrają spadkowicze, czy ich nie wyprzedzą, dlatego tutaj Torino musi grać o pełną pulę, o 3 punkty, nie mogą sobie pozwolić na remis. Z drugiej strony zaś Bolonia, która gra równie ofensywny futbol, kreują mnóstwo sytuacji strzeleckich, często właśnie te sytuacje powinny według statystyk zostać zamienione na bramki, aczkolwiek no, brakuje trochę skuteczności. Mimo wszystko dzisiaj zagrają z Torino, z rywalem, który ma problemy w defensywie, traci mnóstwo bramek i stąd typuję po prostu over 2,5 bramek. Myślę, że zostanie pokryty bez problemu. Kurs naprawdę przyzwoity.